Grzesiek, ty jesteś na mnie coś zły?
Nie. Nie. Zły.
Spoko. Nie no, ale jakby coś było między nami nie tak, to powiedz, no.
Ale między nami jest i tak od kiedy my się znamy, także nic nie może być już gorszego, bo ja cię nienawidzę od kiedy kurwa cię znam, także... Więc możesz powiedzieć, że między nami jest źle, bo gardzę tobą także, ale ogólnie nie jestem o nic zły. Tak mógłbym być, jestem na matkę naturę zły, że cię stworzyła, ale...
No ale przecież my się zawsze, kurczę, razem bawimy, śmiejemy, kurde, zabawiamy, no.
No, a potem jest cięcie, stop kamera i wciąż cię nienawidzę, no także... O, widzę, że kolegę Konstantego już do końca popierdoliło dzisiaj. Fartuch się przebierasz, kurwa.
Witam serdecznie, Grzegorzu.
Zdejmij to, łachmaniarzu, bo...
Grzegorzu, jest taka sprawa, jako że zawsze jestem zastępcą kierownika.
Burdel jest. Od kiedy ty jesteś zastępcą kierownika, kurwa?
Od bardzo długo jestem zastępcą kierownika. W tej chwili, jak wiemy, kierownika nie ma, kierownik zaginął. Dlatego rzeczą oczywistą jest to, że jestem pełniącym obowiązki kierownika. Jestem PO kierownik w tej chwili.
Ta, jestem PiS pracownik, kurwa, dla ciebie.
Grzegorz, naprawdę...
Stanek jest zastępcą kierownika.
Nie, ja jestem zastępcą kierownika, teraz jestem PO kierownikiem, dlatego Grzesiu, my się lubimy, ale muszę ci powiedzieć z przykrością, że od 3 dni, nie wiem dlaczego, cały czas cię widzę w kuchni. Jest to noc...
Bo mam przerwę lunchową, kurwa, jak zwykły człowiek.
Ale Grzegorz, czy ty masz 8 godzin tej przerwy?
Ale ja muszę dużo jeść, jestem dużym chłopcem. Kurwa, mam prawie 2 metry, człowieku, no.
Ja rozumiem, ale dlatego Grzesiek, ja nie mam, jakby, nie ma dla mnie problemu, po prostu bardzo cię proszę, dzisiaj do godziny 16, czyli masz 2 godziny, napisz proszę raport, co przez 3 dni ostatnio robiłeś, bo naprawdę, no ja wierzę Grzegorz, wyślij mi tylko i będzie po sprawie, dlatego raport naprawdę, ale taki z małymi niuansikami, żeby po prostu wszystko uwzględniał, bardzo cię proszę, bo my się lubimy, dlatego...
Chuj. Dobrze, dobrze, napiszę, wysmaruję. Kurwa, akurat teraz jak chciałem cię na piwo zabrać. Ja jebie, ale masz kurwa cela, no.
Ale no to Grzesiek, no to...
Bo tak spojrzałem i pomyślałem, zabiorę Kostka na piwo. I tak przyszedłem, chciałem sobie pogadać, Kostek, może się zmienię, kurwa, może się wezmę, ale teraz to chuj, raport.
Ale no co? Ty, no, ale przecież raport nie jest potrzebny, Grzesiek.
Ale raport musi być!
Nie, no nie, no ale to może, no jestem, no ale to może być później.
Kierownik mówił, że ty jesteś kierownikiem, dla kierownika raport musi być.
Browar z kierownikiem jest... Grzesiek, no.